Nadajesz na żywo. Okej. Siemanko, siemanko, niezłe wdzianko. <laughs> A więc nadaję na żywo. Nieplanowane właśnie. To dźwięk, że jestem. Nieplanowane transmisja na żywo. Taki teścik tej kamery. W zasadzie przetestowałem przed chwilą ją na drugim kanale angielskim. Poprodukowałem się troszeczkę po angielsku. Taka przerwa na kawę tak naprawdę. Kawa już się kończy. A podczas malowania maluję, zobaczcie, ściana za mną normalnie pełna w zdjęciach jest pusta. Są tylko kołki rozporowe, czyli rozmieszczenie wszystkich, rozmieszczenie zdjęć. Ja sobie maluję, maluję, jadę tym wałeczkiem małym, tak naprawdę po plamach, ponieważ podmalowuję ten sam kolor, dokładnie mam tą samą farbę, a więc mogę troszeczkę pooszukiwać, ale pocerowałem ścianę, nie żebym ją jakoś nie wiadomo prostował, ale wszystkie dziureczki, które moje córki skrupulatnie robią albo są od jakiegoś oparcia roweru, czy od jakichś kredeczek, czy od stołu uderzenia, czy czegoś jeszcze innego. No, wszystkie te kropeczki, dziureczki poprzykrywałem, można powiedzieć. Jeszcze zrobię szybką ekspertyzę z małym pędzelkiem. Zawsze coś się znajdzie, ale coraz lepiej. I myślę, że dzisiaj wieczorem albo jutro rano pozakładam już te lampeczki, <laughs> to nie choinka, obrazki i zabiorę się za coś innego. Mam jeszcze parę rzeczy do zrobienia. Mam jeszcze do zrobienia szopę, strych do końca, a strych ma wielkie oczy. Nie strach, tylko strych. <laughs> Ale jadę sobie tym wałeczkiem, jadę i tak sobie myślę, że ej, ktoś tu jest, ktoś tu ogląda. Jedna osoba ogląda. Kogo witam, kogo goszczę? <laughs> Jak ktoś jest, niech ktoś napisze. Chętnie zobaczę, kto tutaj może oglądać. Aha, dziękuję za te nowe subskrypcje. Jest nas już aż 91 czy 92. Całkiem nowe osoby. Bardzo fajnie kogoś nowego widzieć. Chociaż to nie jest mój cel. Nie jest mój cel, żeby ludzie mnie subskrybowali. Nie jest mój cel, żeby być sławnym ani słynnym. Nie wiem, jaka jest różnica. Nie jest to mój cel w ogóle. Celem moim na tym kanale i na tym drugim, w zasadzie na YouTubie, jest to teraz, podczas pandemii, podczas kwarantanny. Tak, w Wielkiej Brytanii cały czas jeszcze mamy kwarantannę, cały czas nie wszystkie biznesy są otwarte i cały czas nie pracuję. Proste. Postanowiłem sobie Postanowiłem sobie, od razu nie wierzyłem w to i cały czas nie wierzę, że będę się pojawiał codziennie. Codziennie zrobię wideo. Tak jak mówiłem wcześniej, wideo, które próbuję robić wideo, które są w jakiś sposób albo interesujące, śmieszne. Czasem są śmieszne, czasem nie, ale interesujące albo pokazują jaką wartość edukacyjną. Nie żeby coś nauczyć, ale może żeby przekazać w inny sposób, w mój sposób jakąś wiedzę, tak jak pokazywałem na temat montowania edycji zdjęć w Snapseedzie albo tego, co wiem na temat wesel, ślubów azjatyckich. Jeszcze będzie więcej, bo będzie ślub muzułmański, ale nie o tym mowa. Więc to staram się zrobić. Staram się też, żeby te filmy miały ręce i nogi. Na przykład ten nie ma w ogóle. Dlaczego? Ten jest typowym takim, jakbym siedział i nasiadówa i gadał z kimś, czyli tak naprawdę <laughs> ten nie będzie ani wesoły, ani śmieszny, ani nie będzie edukacyjny żaden. Ten film jest dzisiaj zapchaj dziurą. Ten live taki, transmisja na żywo jest zapchaj dziurą. Czemu? Chciałem być codziennie, a dzisiaj nie mam czasu nakręcić filmu. Inaczej, kręcę, ale kręcę taki mega vlog. Nazwałem go mega vlog, malowanie na ekranie, było gotowanie na ekranie, wczoraj było nadziewanie na ekranie, nadziewanie papryk, więc dzisiaj jest malowanie na ekranie. I nie tylko dzisiaj, ponieważ ten mega vlog będzie zlepkiem takim. 2 tygodnie temu ściągałem te obrazki, później byłem kupić jakąś farbę, później byłem to, robiłem parapet tutaj pod oknem. A czemu robię to tak długo? Bo się nie spieszę tak naprawdę. Robię różne rzeczy jeszcze w koło. Tak jak mówiłem wcześniej, staram się chodzić sporo. Zrobiłem jakąś sesję, miałem robić drugą <laughs> wczoraj, ale deszcz nagle spadł. Może coś zrobię w piątek, zobaczymy. Może zrobię jeszcze jakiegoś innego dnia. Aha, może zrobię jutro, pojutrze. Ta przeniesiona z wczoraj. Zobaczymy. Robiłem też troszeczkę w ogrodzie, czekam jeszcze szopa i strych, który ma wielkie oczy. Robiłem troszeczkę sprzedaży eBayowej. O właśnie, może skoczę do Tesco zobaczyć, czy są jakieś wyprzedaże, może coś bym kupił, sprzedał. Wiecie co, śmieszna sprawa, bo ludzie na eBayu, nie tylko na eBayu, na Allegro też i na innych serwisach, na OLX-ie kupują. Wystarczy, inaczej wystarczy, nie jest to, że wystarczy, tak? Jakby wystarczy, to bym już był tu milionerem, przynajmniej bym starał się, tak? I wy tak samo, bo to nie jest żadna filozofia. Ale wystarczy pójść do sklepu, inaczej wystarczy, znowu nie pasuje, ale Pójść do sklepu, kupić, wybrać rzeczy, które są na wyprzedaży, tańsze lub też kończy się kolekcja. Nawet i kolekcja zabawek często jest przeceniona, bo tak, bo sklep po prostu musi się tego pozbyć, został nakaz od dystrybutora, od kogoś tam, ażeby to sprzedać, więc warto popatrzeć, co jest takiego, co się chcą pozbyć i wrzucić to na eBaya. Allegro, OLX-a, Szpoka, cokolwiek jest dostępne, jakiś tam i ludzie to kupują. Często kupują nawet drożej, niż mogliby kupić na Amazonie czy w sklepie. To jest śmieszne. Często nie jest to drożej, ale jest drożej niż ta cena wyprzedażowa, co w gruncie rzeczy tak się opłaca. Okej, powiecie, no tak, ale co zarobię? 10 zł, 20 zł? Powiem wam tak, jeżeli siedzę w domu i tak no nie mam z tym czasem, tak jak wam powiedziałem wcześniej, że mam czas, tak? Nie spieszy mi się z tym malowaniem. Skończyć muszę w momencie, kiedy muszę skończyć, tak? Więc wolę zarobić piątkę, dziesiątkę, czy 20, czy 40, czy 50, czy nawet 1 funt, 1 funt nawet, a jeżeli nie zarobić nic. Dlaczego? Dlaczego by nie? Tak? A nuż zarobię więcej, a nuż zarobię więcej. Proste. Do tego oczywiście wchodzi to też, co wpadłem na strych, przejrzałem rzeczy, wrzuciłem troszeczkę też na eBaya, co mamy niepotrzebnego, co już nie używam. Wychodzę z takiego założenia, na początku wyszedłem z takiego założenia, że jeżeli użyłem tego przez 2 lata, to sprzedaję i później zobaczyłem, co mam nowego tak naprawdę. Okazało się, że mam kilka powerbanków, że mam kilka, i to nowych, tak? Że mam jeden mikrofon nieużywany, że mam jedne słuchawki nieużywane, że mam no, parę innych rzeczy. I co nie używałem w przeciągu jednego roku, wszystko poszło na eBaya, a ubrania poszły na jak ta aplikacja się nazywa? Takie rzeczy vintage tam są, Vinted. Więc zobaczymy. Na razie nic się nie dzieje na tym Vinted. Wstawiłem dosyć sporo tych ogłoszeń. No na razie się nic nie dzieje.
Zobaczmy. Co dalej? Właśnie, więc dzisiejszym tym live'em, tą transmisją na żywo chciałem właśnie zapchać trochę taką dziurę, ale również i zrobić to dla siebie, tak? Czyli to, że wrzucam codziennie film, po pierwsze chcę poczuć się swobodniej, czuję się dużo swobodniej już przed kamerą, dużo swobodniej przed kamerą. Dwa, bardzo mocno oswoiłem się ze swoim głosem, gdzie nienawidzę swojego głosu. Trzy, dużo poprawiłem, jeśli chodzi o wideo, o to, jak się prezentuję. Nie mówię tutaj, że jestem jakimś ibiszem czy innym, czy inną jakąś tam, nie wiem, jak się nazywają prezenterki. W każdym razie gadam już przez 10 minut. Haha. W każdym razie staram się dużo, zdecydowanie poprawiłem dźwięk na pewno. Zdecydowanie poprawiłem dźwięk. Zmieniłem mikrofony, zdecydowanie ten dźwięk, który jest nagrywany, nagrywam w inny sposób. Obrabiam go, edytuję w inny sposób i prezentuję go w inny sposób. Zdecydowanie to na pewno na plus. To mi też pomogło podejść inaczej troszeczkę do dźwięku właśnie, który nagrywam i który nagrywamy też za pieniądze, tak? Czyli nagrywamy wesela, śluby, jakieś tam wideo firmowe. No na razie wszystko stanęło, ale miejmy nadzieję, że coś ruszy. Więc to na pewno pomoże dużo. Zmieniłem też sprzęt, tak? No chyba już powiedziałem. Także pozbyłem się tamtych mikrofonów jakichś, mam nowy jeden, drugi, jeszcze będzie coś innego. Wprowadziłem nową usługę, czyli transmisja na żywo z ślubu, z ceremonii ślubu. Jest to o tyle teraz popularne, o ile są te wszystkie ograniczenia co do ilości ludzi na ceremonii ślubu. A więc wprowadziłem tą usługę, mamy już booking, zrobimy to. Jest to fajna rzecz, ponieważ są fajne pieniążki z tego dosyć, a wcale nie dużo do zrobienia jakby. Więc dodatkowy jakby element, jakby to powiedzieć, komplementujący? Nie.
no, idący razem z wideo czy z fotografią, jakby podnoszący cenę tej usługi, a i tak tam jestem, i tak tam będę. No, więc słońce wychodzi, ciekawy jestem, ale bardzo szybko idą chmury, bardzo szybko wędrują po niebie. Ciekawy jestem, jaka będzie pogoda jutro, czy będę robił tą sesję, czy nie. A więc malowanie na ekranie pojawi się za jakiś czas. Jutro wejdzie fajne wideo, bo fajne. Myślę, że fajne. Fajna paczka przyszła z Amazona. Zobaczymy. Będę robił jutro to wideo i będę od razu wrzucał, bo będę robił je jednorazowo, w sensie nie będę go ciął chyba, ale będę je robił i porównywał ceny z czymś innym. Dzięki na razie, pozdrówcie Kazie, kupcie se bazie. <laughs> Cześć.